Z tej strony Matruner, witam was bardzo serdecznie w odcineczku z gry Minecraft. Słuchajcie, e, jak widzicie, jestem w domku owieczki Lucy, słuchajcie, jesteśmy na Wojanowicach, no i słuchajcie, na samym wstępie zostawiajcie łapkę w górę, w górę, no i wiecie co, teraz mam taką, takie zastanowienie, czy jest faktycznie moja baza tam pod domkiem, znaczy pod tym sądem, jeśli tam pisaliście, że jest, to spoko, no to się cieszę. E, więc słuchajcie, jeszcze mam dziwne, tutaj dziwną informację. Idź do domku Wojana. Trzeba by było to sprawdzić, ale słuchajcie, tutaj był domek, ja tutaj trochę pozamykałem wszystkiego. E, znaczy ponaprawiałem to wszystko. O kurcze, zombiaki, dobra, muszę zejść sobie tutaj. I tutaj mam ukrytą tak jakby wszystkie, wszystkie itemaski swoje, więc, więc fajnie by było je po prostu zebrać. O kurcze, jest groźnie, bo zombiaki mnie zaatakowały. Kurcze, no co was tak dużo tutaj? Słuchajcie, zombiale, ja muszę was pokonać, okej, i tego ziomeczka też, bo tutaj są wszystkie moje itemy, które miałem w tamtym domku. Okej, zombie giń. No co jest z nim? Czemu on się tak... Aż tym... Dobra, on ma armor, więc z nim akurat było ciężko. Ale słuchajcie, ee, mam tutaj... Lucy już czeka, słuchajcie, już kiedyś tutaj taką informację dostałem. E, nie wiem, gdzie jest moja przyjaciółka, będzie trzeba to kiedyś, kiedyś sprawdzić, nie wiem co teraz e, mam do zrobienia, ale słuchajcie, ja biorę oczywiście swoje itemki, coś do jedzenia, bo może być ze mną krucho, jeśli e, po prostu nic nie będę miał przy sobie. Pochodnie, to się przyda, kusza, dobra, kuszę też weźmiemy, może się przydać gdzieś przy okazji. E, no i strzały, czy ja mam gdzieś strzały? Dobra, poszukajmy strzał. <clears throat> Dobra. E, chyba nic. Okej, tu była strzała, spoko. To taką strzałę możemy sobie wziąć. To były złote strzały. Gdzie są? Tutaj. Świetnie, mamy je. Czy tutaj jakieś strzały jeszcze są? Tutaj jeszcze są strzały. Okej, git. E, w takim razie, słuchajcie, będziemy e, lecieli iść do domku Wojana. Taką informację dostaliśmy właśnie tutaj. Patrzcie na to. Tutaj jest idź do domku Wojana. No i od razu tam pójdziemy. Kurczę, ile tu zombiaków w ogóle jest? Co jest z wami? Czemu was tak dużo? Halo, proszę państwa, proszę opuścić Wojanowice. To są nieproszeni goście, zobaczcie na Wojanowicach. Tam jeszcze jakiś zombiak chodzi, który jest w ogóle ze zbrojką i od razu się fokusuje na mnie. No to dobra, to zjedzmy sobie. Jak widzicie, tutaj niezła odsiecz się robi. Dobra. Okej, okej, pokonam ciebie, gościu. Patrzcie! Ostro! Nogawice dostałem, patrzcie, takie kolcze nogawice. O kurczę, dobra, gdzieś miałem jeszcze zbrojkę, słuchajcie, taką kolczą. Może kiedyś uda mi się całą zbrojkę ogarnąć. Okej. Coś tutaj mam, patrzcie na to. Coś tutaj jest. Dobra, jest skrzynia i on jest napisany. Dobra, rozwalmy to, rozwalmy to, bo nie wiem, czy to jest do mnie ta informacja, czy do kogoś innego. Sprawdźmy, bo było... No nie, jeszcze sza zaczyna latać. Kurczę, dobra. Sza. Sza. Cyk. Dobra. Naciągamy.
Okej, dobra, dostał i musimy ich pokonać, słuchajcie. Musimy je pokonać. Mam trójstrzał, więc to będzie spoko. Okej, dostał, świetnie. Naciągamy i bęc. Dostanie w którymś? Nie, nie dostał. Okej, dobra, schowajmy się w domku. Yy, no i książka z piórem. Słuchajcie, witaj. Ostatnio postanowiłem dać ci nadzieję, że twoja przyjaciółka istnieje. Dzisiaj postanowiłem na, na, na zawsze odpuścić, dać jej święty spokój. Lucy żyje, ma się dobrze, jedynie od ciebie zależy, czy zdołasz ją po raz kolejny uratować. Wskaz- wskazówka na dzisiaj to Katilandia. Tam musisz się udać, przygotuj się dość dobrze, bo czeka ciebie ciężka wyprawa. Dobra. Kolejna informacja, że Lucy żyje. To jest fajnie, to jest fajnie, naprawdę mega, mega się cieszę. E, musimy iść do Katilandii, okej. Dobra, on tutaj już lądował, ale jednak mu się odwidziało. Dobra, musimy je pokonać, bo może być... Yy, dobra, który teraz? Cyk. Dobra, nie dostał. Chodź, chodź tu, ziomo. Dobra, dostał. I ten jeszcze, pyk. Dobra, ten leży, mamy skórę fantoma, czy tą błonę fantoma, spoko, świetnie. I ten jeszcze jeden. Ja odleciał, patrzcie, wystraszył się, no to git. Słuchajcie, no to idziemy dzisiaj do Katilandii. Żyłem. Co się dzieje przed Wojanowicami? Patrzcie na to. Ile tu jest mobków. No nie, znowu czeka nas walka. Dobra, jeszcze ten mały pierdek biegnie. Okej, więc teraz to będzie rzeź. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Ten mały już został pokonany, więc git. Wow, jak się sfokusowali na mnie. Kurczę, chłopaki. Teraz tylko was pociachać i leżycie w tym momencie. Dobra, czy ja dam radę im pokonać? O, dobrze. I teraz tylko to, cyk, goście, macie za swoje. Co wy tutaj robicie? Może to on faktycznie ich tutaj zrespił, bo nie. Ale ich jest mnóstwo po prostu. Okej, okej, okej. Ja też jestem na wyczerpaniu trochę. Okej, dobra, weźmy sobie, zjedzmy ziemniaczki, bo mam ich trochę jeszcze. Okej, i te zombiaki. Leżysz, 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 leżysz. Świetnie, dobrze. Zostali pokonani, jak widzicie, udało się to zrobić. Czy jest, będzie ich tu więcej? Tam jest tylko szkielet jeszcze, okej. Lecimy do szkielecika. Dobra, chodź tu gościu, chodź tu. Okej, ała, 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 ała. Dobra, to pokonany, pięknie, ładnie. Dobra, i czy coś jeszcze? Nic chyba. Słuchajcie, no to jak już mamy takie informacje, że Lucy żyje, kolejny szkielet. Słuchajcie, tu kolejne szkielety, więc będziemy, mamy dzisiaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo walki. Mnóstwo walki, po prostu, gościu, ała. Dobra, leżysz, świetnie. Dobrze, i jeszcze pająk mi się tutaj zrespił. Okej, akurat to nie był ciężki przeciwnik, więc najsik, dobrze.
Zobaczmy, co dalej, co dalej nas czeka. E, jesteśmy koło em, tego szpitala takiego. <clears throat> Szpital, w którym e, chyba Kati zbudowała. Tutaj jest dziura? Nie ma dziury. E, czy są jakieś skrzyneczki? Nie ma skrzyneczek, więc idziemy do Katilandii, zobaczymy, bo tam ostatnio widzieliśmy owieczkę Lucy, która była uwięziona, słuchajcie, była uwięziona przez, e, przez, no szkielet! Była uwięziona przez on, chyba, bo była razem ze mną na Katilandii, jak ja tam chodziłem sobie, po prostu robiłem pod taj, tajną bazę pod e, Katilandią, no to właśnie tam ostatnio widzieliśmy owieczkę Lucy. Czy to jest owieczka Lucy? Zaraz sprawdzimy, wszystkiego się dowiemy. Slajmy! Patrz, szlam nawet się tutaj zrespił. O kurcze, dosłownie, już dawno tutaj nie widziałem szlamów na Wojanowicach, ale spoko, bo mi się mog- mogą przydać też e, szlamy. I jest więcej, więcej mobków. Kurczę, jak tu jest ciemno. Dobra. Okej. Okej. I teraz was pokonamy. Pokonamy zombiole. Mamy to. Słuchajcie, tam jest kolejny szlam. Ej! Jaki drop niezły. Mobków. Spawn mobków jest po prostu genialny dzisiaj. Więc no spoko. Okej. Bierzemy wszyściutko. Lecimy dalej, lecimy dalej. Jak widzicie, tam już są pochodnie, więc tam jest ścieżka. Królik, kicek. Czy ktoś zna, zna z was kicka? Dajcie znać. Okej, pokonamy tych zombiaków, bo jak widzicie, dzisiaj mamy mnóstwo walki. Okej, jeszcze Creeper się pojawił. Wszystkie moby chyba z Minecrafta się po prostu dzisiaj objawiają. Okej, tu jest kolejna owieczka. Czy to jest Lucy? Lucy? Nie, to nie jest Lucy. No dobra. Mm. Lecimy teraz na górę. Lecimy na górę. Trzeba by było tylko dokończyć tą sprawę z tymi. Mm, z tą, z właśnie z Katilandią, bo no coś, coś mi tu śmierdzi. I kolejne owce. Ej, to jest dobry znak, słuchajcie, to jest dobry znak. To może świadczyć o tym, że faktycznie została zrespiona owieczka Lucy gdzieś tutaj. Eee, Okej. Dobra, pyk. I pyk. Leży. Świetnie, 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 świetnie. Dobra, ciśniemy dalej do miejsca, w którym ostatnio, ostatnio widzieliśmy tą owieczkę. Czy na, czy na Katilandii to będzie? Nie wiem, czy to się akurat wszystko skończy już, już teraz, w tym odcinku. Chciałbym bardzo, ale nie wiem, czy to jest do, do zrobienia. Czy on pozwoli mi owieczkę Lucy odzyskać. Dobrze, ale jak widzicie, ścieżka jest elegancka, która prowadzi nas prosto do Katilandii. E, no i tylko, tylko czy uda się to zrobić? Czy uda się to zrobić? Cyk, cyk. Dobra.
Lecimy, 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 lecimy. I co dalej? Zjemy ziemniaki. Pieczony ziemniaczek. Pieczony ziemniaczek wchodzi zawsze dobrze. I tam już widać tą e, taką jakby ściankę z informacjami. Kiedyś tam było... E, no nie, kolejne zombiaki. Patrzcie, i tu jeszcze mój ten szkieletowy e, konik. Więc może z niego skorzystamy, będzie trochę szybciej zawsze. Okej, i bierzemy go. Patrzcie, czy to on jest mój? Czy ja... Czy to był mój konik? Czy ktoś z nim tutaj przyjechał? Dobra, tutaj jest trochę jedzenia. Jedzenie możemy sobie wziąć, może mi się przydać. Tutaj nic nie ma akurat. No dobra, dobra. Okej. Wjeżdżamy na koniku i ciśniemy. W ogóle jak on śmiesznie wygląda, on w ogóle jest taki przeźroczysty. Dobra, i tu mamy tą owieczkę Lucy. Czy to jest owieczka Lucy? Patrzcie, dwa szkielety ją bronią. Więc może to jest ona! Cyk, dobra. I jeszcze tylko ten szkieletor. Cyk, cyk, cyk. Kurczę, ile tu pajączali, no. Dobra, rozwalę was, rozwalę was, pokonam, pokonam. Nie, nie rozwalicie mnie, ziomki, jesteście za słabe. Okej, pyk. Dobra, potrójny strzał, elegancko. Dwa się odbiły. Lucy? Nie, to nie jest Lucy, ale tu jest jeszcze jedna owca. Więc może prawdopodobnie jest to taka sama. Patrz, nie, to nie jest ona. Ale są również dwa szkielety i pająki, więc mnóstwo, mnóstwo walki dzisiaj, jak widzicie, w nocy się dzieje. Bardzo, bardzo dużo. Okej, biorę swojego kunika i ciśniemy do Katilandii. Zobaczymy, co tam nas dzisiaj czeka. Wyprawa jest dosyć przednia, bo jest mnóstwo, mnóstwo mobków. Tutaj ta ścieżka prowadzi teraz w tym kierunku. <clears throat> To był jakiś dziwny dźwięk. Nie wiem, czy to mojego szkieletowego konia, czy, czy coś, jakiś potwór się tutaj zrespił. Okej, nie mogłem biec przez chwileczkę. E, I jak to przeskoczyć? Czy dam radę? Okej, dobra, kuń dał radę. Kuń dał radę, przeskoczył. No i uwaga, jesteśmy na Katilandii. Eee, dziwne. Dobra, czy Katilandia jest, jakby to powiedzieć, czysta? Nie wiem, że została rozwalona kiedyś. Okej, i co? Zwróć uwagę na to, to, na totemy. Dobrze, czy coś dalej mamy? Okej. Dobra, chyba nic. Chyba nic więcej. Okej, konia zostawiam, a idziemy, słuchajcie, do Katilandii. Tu jak widzicie jest bardzo, bardzo e, rozwaro- rozwalony teren. No i tutaj mamy tą kryjówkę, w której ostatnio była owieczka Lucy. No ale przejdźmy się jeszcze po Katilandii i później wrócimy tam, bo tam ostatnio była widziana owieczka Lucy. Więc tam byśmy musieli e, się przeteleportować. Dobra. E, I co dalej ja tu widzę?
Okej. Coś jeszcze, coś jeszcze. Pyk. Nic. Tak jak było, zobaczcie, tutaj jakieś jakby T N T powybuchało. Czy ktoś z was pamięta tą sytuację, co tu się wydarzyło? Jeśli możecie, dajcie znać w komentarzach. E, domek e, Kati chyba się nie zmienił. Chyba taki jak był, taki jest. Hmm. Dobrze. I co dalej? Czy, czy coś jeszcze? Chyba, chyba więcej już tutaj rzeczy nic nie ma. No to zobaczcie, już zaczyna świtać, więc chyba jest git. A ja lecę, słuchajcie, do tego miejsca, w którym ostatnio owieczka Lucy była. No i tam musimy zobaczyć, czy coś się pozmieniało. Owieczka Lucy była schowana gdzieś chyba tam na dole. E, tu są moje itemy, których e, można było korzystać. Tutaj była ukryta baza e, właśnie na Katilandii. I lecimy na dół. Lecimy na dół i co tu się dzieje? What? Okej. Słuchajcie, to jest coś dziwnego. To jest mega coś dziwnego. Mam, po, mam dużo strzał, więc git. I to tych złotych jeszcze, które fajnie strzelają i można naprawdę fajne rzeczy z nią ogarniać. Ale zobaczcie tu, co tu jest grane. Mamy portal i to jest jakiś wełniany portal do jakiegoś świata. Słuchajcie, w takim razie, jeśli będzie pod tym odcinkiem dwa tysiące łapek w górę, wbijamy tam i słuchajcie, bardzo prawdopodobne, że owieczka Lucy tam za takim portalem się znajduje. Więc idziemy, słuchajcie, to zależy od was. Czy chcielibyście zobaczyć, co będzie za takim portalem? Dajcie znać w komentarzach, zostawiajcie łapkę w, łapki w górę. No i dwa tysiące łapek w górę wbijamy tam, w tamten portal. Moi drodzy, gorąco was pozdrawiam, zapraszam również do sklepu matruner tetris kropka com. E, no i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie. E, no to tak, no to wbijamy chyba w tamto miejsce. Okej, także do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami i czekam na wasze łapki w górę, dwa tysiące łapek w górę i wbijamy w ten portal. Do zobaczenia, pa pa!